I ciągle walcz, przed siebie idź.
Cześć Wam, dzień dobry, witam serdecznie na kanale Test Misja. Rafał się kłania. Dzisiaj trochę inaczej, zobaczymy z mikrofonem na dole, że nie ma poziomu. A czy zawsze musi być wszystko równe? Przecież w naturze nie jest nic równe. Ciągle było o alkoholu, ale czy ten Rafał miał jakiś problem z narkotykami? W niczym nie miałem umiaru i w jedzeniu, <laughs> i w piciu, a to ponoć grzech. To z narkotykami też przegiąłem i bardzo słusznie. Bardzo się cieszę z tego powodu dzisiaj, bo pewnie bym w to wpadł. A ponieważ przegiąłem mając chyba 20 lat, właśnie wczoraj nie mogłem dociec, ile miałem lat, musiałem pokojarzyć fakty. To był 93 rok, zdaje się, bo my z chłopakami nagrywaliśmy pierwsze filmy kamerą taką wideo 8 i no jeden chłopak popalał często i właśnie miał różne pomysły na te etiudy filmowe i ja też chciałem spróbować. Kiedyś w maluchu była mała imprezka u mnie, najarane, pełno dymu. Ja nic nie czułem specjalnie, żebym <laughs> może trochę, oni wyli ze śmiechu, ja nie za bardzo wiedziałem, z czego się śmieją, ale mówię, to dajcie mi tego trochę. I za parę dni jakoś jechałem do rodziny, do wujka, do cioci, do kuzynów i w maluchu na dole sobie zrobiłem skręty. Tutaj miałem gdzieś rekwizyt, ale widzę, że już go nie mam. Mam. I w maluchu zrobiłem sobie skręty i teraz właśnie tutaj jest ten mój, widzicie, mówiłem o tym swoim no, braku jakichkolwiek granic, że albo brać wszystko na maksa, jakoś tak bez... No mówię, no ja miałem zawsze problem z tym umiarem, zachłysnąć się, dają coś, to, ale ja nie wiem, z czego to wynika. I teraz ja sobie zrobiłem najpierw na ołówku, czyli to jest duże, na ołówku sobie zrobiłem w domu skręta, bo tyle miałem niby trawy. I przygotowałem sobie takiego wielkiego jointa, a przecież to oni palili chyba po czymś takim, ja się na tym nie znam.
No, może jak papieros. Ja sobie taki cały ołówek tego towaru spaliłem przed wejściem do rodziny. To było straszne, ja sobie to przypomnę. I no nic się nie dzieje. No a skoro się nic nie dzieje, no to w maluchu sobie skręcam drugą taką rurę. To było właśnie, chyba ołówek to był, czyli jak nie mazak jakiś. No nie, no już nie filozof, już nie wymyślajmy. A załóżmy, że to był ołówek, długopis, no to ta grubość. I ja zjarałem drugą taką lufę, a tam to już powoli brało. Bo zapomniałem, czy nie wiedziałem, że ta cała substancja dociera z opóźnieniem do mózgu. To było chyba, nie wiem ile, 10 czy 15 minut. I zjarałem tą drugą lufę też. Wchodzę do klatki, jadę sobie windą, witam się i wszystko fajnie. I oni do <laughs> mnie rozmawiają, o czymś tam mówimy, pijemy herbatę. I ja poczułem jakiś niepokój. Ulala, coś tu jest nie tak. Jakieś takie mnie złapały lekko, jak, oprócz niepokoju, takie już kołatanie. Trochę mnie zaczęło ściskać w klatce i mówię, wychodzę z pokoju. I wyszedłem do pokoju dzieciaków, do kuzynów, nikogo nie było. Ja musiałem, ja przyjąłem pozycję na czworaka, mówię, zaraz się uduszę, do balkonu drepczę. I to jest w ogóle nie, to jest nie do, to trzeba przeżyć, ale lepiej nie. Mi się jakby świat jakoś zamykał, kurczył, coraz ciemniej się robiło. I ja wiedziałem, że niby jestem, ale to nie, to tego się nie da wytłumaczyć, ale gdzieś odjeżdżałem jakby w inny, nie, <clears throat> przepraszam, nie świat fantazji jakiś kolorowy, tylko takiej czeluści jakiejś. Coś się zamykało, coś się kończyło. Jednocześnie straszny niepokój i bicie serca. Zacząłem już nie z tego wrażenia, ja już to sobie przypominam. Ten stan i nie mogłem oddychać. I w końcu wstałem na nogi.
A akurat była, no może na szczęście, może na nieszczęście też inna ciocia z innego miasta. Kuzyni przerażeni patrząc, co mi się dzieje, a ja chyba, o ile dobrze pamiętam, ja ich łapię, czy co, ja mówię, że ja już umieram. I w tym całym lęku, w tej całej panice zacząłem gadać jakieś brednie, że ja już odchodzę. Chyba siedziałem na fotelu też. Widziałem jakieś bociany odlatujące. Łabędzie czy bociany? Chyba łabędzie. Nie pamiętam. To było przerażające i to bicie serca niesamowite. W końcu wstałem. Ja byłem jak też raz spokój, raz jak nakręcony. I stanąłem, ciocia lekarz też i chwyciła mnie za nadgarstek. Później się dowiedziałem z opowiadań, że no liczyła, ja miałem 230 puls. W pewnym momencie no, zaniepokoiła się też, że to wtedy nie były takie czasy, 93 rok, że dzwonisz po karetkę i za chwilę są. Zresztą oni tak trochę, nie wiem, odpuścili, że ja wpadłem w jakąś panikę. No nie wiem, nie skończyło się to żadnym pogotowiem. Właściwie to ja nie wiem czemu. I mówiła ciocia, że było niebezpiecznie, bo w pewnym momencie w ogóle mi się zatrzymała akcja serca. A nic nie mówiła. Później ruszyło. Bo to nie tylko o tym chcę powiedzieć, bo czego ja się wystraszyłem. Nie samego tego. O nie. Zaraz jest dalszy ciąg. Na tym się nie skończyła ta historia. I to, nie wiem, po jakimś tam czasie, po pół godziny bodajże, to mi jakoś zeszło, mi było bardzo głupio. Ja ich prosiłem, przeprosiłem, bardzo kuzyni wystraszeni. Chyba od tego czasu <laughs> kuzyn dał, starszy głupi kuzyn dał przykład. Ja nigdy nie widziałem i zresztą, i chwała im za to, ja nie widziałem nigdy, autentycznie nigdy nie widziałem i nigdy nie było żadnej nawet propozycji, a tyle w życiu imprezowaliśmy. Nie, faktycznie nie było przy mnie przynajmniej. No zresztą bym się domyślał, bym widział jakieś inklinacje do tego, żeby ktoś tam coś proponował. To fakt. Ale tak, i ja wtedy błagałem, poprosiłem ich, żeby nie mówili. Właśnie ja nie pamiętam, czy to było już jak mama umarła, czy przed. Nie mam kompletnie teraz Odniesienia jakiegoś do dat. W każdym razie ja nic nie wiem o tym, żeby tata się dowiedział albo zachował jakąś powściągliwość i nic na ten temat nie mówił, ale wydaje mi się, że i za co jestem wdzięczny ciociom, wujkom, że to nie wyszło, bo po co. Właśnie no, zależało mi na tym, żeby nie martwić taty i podziękowałem i przeprosiłem przede wszystkim, że takie coś się stało. I do czego zmierzam? Bo ja nie wiedziałem, co ja paliłem, to za chwilę. I to nie chodzi o ilość też, ale no właśnie ilość tego, co zjarałem. Na tym nie skończyło się, bo któregoś razu za 2 tygodnie może jem z tatą, tak, mama już chyba nie żyła. Zrobiłem obiad i siedzę, jem zupę i wiecie, że to przyszło znowu? Bez palenia, po prostu. Oglądam telewizor, obraz mi zaczyna się, jem zupę, obraz zaczyna się ściemniać i mówię, ulala, jest to samo, bez jarania. Czyli nie dość, że w psychice to zostało, to pewnie, to na pewno te substancje trujące, nie wiem, czy to było THC, bo może jakieś śladowe ilości też. Dobra, zdradzę. Dzisiaj jestem taki mądry, no dzisiaj w sensie no, wyczytane gdzieś tam rok, no, w dzisiejszych czasach, że te towary, ta niby trawa, ten słodki zapach, dobrze, okej, to się zgadzało, ale że to był tak zwany skun i to było nasączone chemią prawdopodobnie, która ma niezwykły wpływ na naszą psychikę. Ja mogłem po prostu tam umrzeć i właśnie przez swoją też przesadę. I to jeszcze nie koniec. Mi się zaczęło robić ciemno i mówię, tato, ja odjeżdżam. Ja padłem na podłogę. Ze strachu chyba, żeby się nie przewrócić. <clears throat> Pognaliśmy <clears throat> do szpitala, tam 2 kilometry mieliśmy. I się skończyło na Relanium. A obok, za, no jak się nazywa? Zawsze, patrzcie, to jedno słowo zawsze mi wlatuje. Nie balustrada, tylko wiecie co, baldachim też nie. Był inny jakiś młody chłopak.
I mówią, no właśnie, i to jest problem dzisiejszej młodzieży. Palcie dalej. A jeszcze nie wiedzieli, że ja coś... Ja jeszcze nie zdążyłem nic mówić, ja tylko to słyszałem, bo tam kogoś przyjmowali, jakiegoś 16-latka. Ja byłem wtedy strasznie wystraszony i od tego czasu pamiętam słowa pielęgniarki. I ona powiedziała, no nie proszę pana, bo chociaż ja wiem, nie wiem, teraz to nieistotne, ale jeżeli sobie teraz nie poradzicie z tym psychicznie sami, spokojne oddechy, tłumaczenie sobie, że to jest tylko tu, że tego nie ma, to się nie dzieje naprawdę, to się skończy na psychiatrii. Ja to wziąłem bardzo te słowa do serca, które mi się bardzo, do głowy, do serca, które mi się bardzo przydały w późniejszym czasie, bo ja miałem takie nawroty jeszcze 2 razy. I tak jak byłem taki szybki do tego palenia tego, tak mi się odechciało. To była świetna lekcja na całe życie, żeby nie... W ogóle jestem daleki od narkotyków. Kiedyś, ale to tylko dlatego, że byłem pod wpływem alkoholu. Mi wystarczył alkohol. Ja byłem zadowolony. Mi niepotrzebne były narkotyki. Co pod wpływem narkotyków. <clears throat> To pod wpływem alkoholu kiedyś amfetaminę 2 razy wziąłem i nie czułem, że nie wiem, czy to był zwyczajny proszek, a może nie czułem, bo byłem pijany. W każdym razie mnie narki nie interesują. Ja wtedy miałem świetną szkołę. Niesamowicie się wystraszyłem. I potem, wiecie, miałem taki nawrót, jak kiedyś poczułem marihuanę, to miałem od razu węch jednak, no węch to przecież mózg. To od razu widziałem ten sam stan. Ale się właśnie to, co mi ta pani powiedziała, doktor, to mi pozwoliło na... Tak samo jak jestem głupi, tak samo jestem mądry czasem. I zachować spokój, oddychać miarowo, myśleć o czymś innym, starać się przynajmniej. I mi przeszło. Jak już raz to zwalczyłem, Udało mi się drugi, trzeci to i to niezależnie, to nie ma tak, że to na wybrany czas albo na jakiś bodziec. Bo ja sobie raz spokojnie siedziałem w pokoju, bo to było gdzieś na przełomie może 2 miesięcy. I mnie znowu to brało. Ale to jeszcze było jakoś wcześniej, zanim się już potrafiłem sam uspokoić. I ja pobiegłem wystraszony do przychodni. Miałem na osiedlu ile z 400 metrów. Ja powiedziałem, ja stamtąd nie wyjdę. Ja chcę być pod kontrolą tutaj, EKG wszystkiego. Ja się bałem. Ja się autentycznie bałem, położyłem się na kozetce czy na wózku tym poziomym na korytarzu. No ja się nie ruszam. Ja tu będę zdychał, ale jestem pod kontrolą, nie umrę. I dopiero jak ja sobie zacząłem tłumaczyć za tym trzecim, czwartym razem, to odchodziło, to odchodziło, później jeszcze coś mnie próbowało brać, ale rzeczywiście zobaczcie, jak można, psychika nami manipuluje i my możemy nad tym panować. To mi dało do zrozumienia, że my możemy panować nad takimi różnymi działaniami psychiki i to wszystko da się, no właśnie, da się nad tym panować, regulować, że nie chcemy tego stanu. I czy czasem nie można sobie wmawiać <laughs> różnych innych fajnych rzeczy? Nie polecam ani narkotyków, ani alkoholu. Żyjmy czyściej, cieszmy się zdrowiem. I tyle. Także to były moje przygody z narkotykami. Dziękuję. Pa, pa.